Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy piątek, jest godzina 7:20. Jak widzicie, ja już umalowana, ubrana, uczesana względnie, bo wybieram się do centrum Gdyni na badania, ponieważ mam morfologię, także zaraz się zbieram. Niestety jest bardzo kiepska pogoda, bo pada deszcz, widzę, że wieje, jest chyba tylko 11 stopni i mega żałuję, bo akurat dzisiaj miałam ochotę, jak już będę w centrum, to po prostu przejść się na bulwar w Gdyni, nad morze. Myślałam, że sobie troszkę posiedzę, pospaceruję, a akurat dzisiaj musi padać. Cały tydzień było ładnie, od poniedziałku do czwartku, a dzisiaj jest, no naprawdę widzę, że kiepska ta pogoda, także mam nadzieję, że mocno nie zmoknę. Ale tak, zbieram się na badania. Biorę ze sobą sałatkę makaronową, bo tak jak Wam mówiłam, jesteśmy na tej diecie, na jadłospisach od Martyny Loch. No i ja jestem na czczo, tak więc po badaniach chciałabym coś zjeść, nie chcę nigdzie nic kupować, także biorę ze sobą pudełko, taką sałatkę makaronową, to wiecie, łatwo można zjeść, wezmę sobie tylko widelec. I myślę, że może pójdę sobie na kawę, może do Maka, bo widziałam, że jest za 6 zł. Teraz jest jakaś promka, że każda kawa jest za 6 zł. Więc myślę, że pójdę do Maka na kawkę, ponieważ wszystkie kawiarnie są otwarte od 9 albo od 10. No a ja po badaniach, jak skończę badania, to będzie jakoś 8:20, 8:30, więc chyba zostaje mi tylko Mak. No i tak, nie przedłużam, zbieram się, potem Wam powiem co dalej. A teraz już muszę lecieć, bo spóźnię się na autobus. Dobrze, kochani, ja wróciłam jakiś czas temu, nie wiem, z godzinkę temu wróciłam do domu i powiem Wam, że jest tak zimno. Myślałam, że sobie na tym centrum jeszcze pochodzę, może pójdę do Hebe. Myślałam nawet, że może do Riviery pójdę, to znaczy do galerii handlowej, bo chciałam się rozejrzeć za paroma rzeczami, ale był taki silny wiatr i po prostu tak się nieprzyjemnie chodziło. Ja nie wiem, ja po prostu jestem tak wkurzona, jak wieje wiatr. No, nienawidzę po prostu, nienawidzę wiatru. Już co prawda deszcz nie padał, na szczęście, ale i tak był taki zimny ten wiatr. No i cały czas jest tak brzydko i pochmurno i dosyć wietrznie. Ja nie wiem, ja się chyba staję jakimś meteopatą, bo po prostu pogoda wyprowadza mnie z równowagi, no. <laughs> Więc generalnie jestem już cała taka jakaś wkurzona przez ten spacer, bo wiecie, to człowiek zmęczony, idzie pod ten wiatr, zadyszka, jeszcze w ciąży, no to też ta zadyszka pojawia mi się szybciej, nie będę ukrywać.
No, ale dobra, jestem w domu i jakie plany na tego vloga i w ogóle na ten dzień. Dzisiaj mamy piątek i myślę, że to będzie vlog z dzisiaj i jutra, ponieważ dzisiaj jedziemy na wieś do siostry Daniela. Czy w sumie to nie wiem, czy to jest wieś, czy miasteczko. W każdym razie dookoła są pola, <laughs> więc ja powiedzmy dla uproszczenia będę nazywać to wieś. Jedziemy do nich zająć się ich zwierzakami. Mają psa i kota, ponieważ oni wyjeżdżają, więc jedziemy od piątku do niedzieli i dzisiaj po południu właśnie wyruszamy. Dlatego ja nam będę przygotowywać pudełka na dzisiejszą kolację i na jutrzejszy cały dzień. W niedzielę już sobie coś tam ogarniemy. Wczoraj zrobiłam już obiad i drugie śniadanie, także mam to w pudełkach, także tylko zabiorę, ale będę musiała jeszcze dzisiaj zrobić nam śniadanie na jutro. Będzie taki omlet i na kolację na dzisiaj i na jutro naleśniki ze szpinakiem. Także to będę robić, zapakuję nam to, no bo tak jak mówiłam już, jesteśmy na tych jadłospisach, Daniel trzyma dietę, ja mu towarzyszę, bo na początku ciąży troszkę za szybko przybierałam, dlatego teraz też staram się liczyć te kalorie mniej więcej, a przede wszystkim unikać jakichś tam słodyczy i fast foodów, bo na początku ciąży sobie pozwalałam, nie będę ukrywać, że nie. A też chciałabym dziecku zapewnić, wiecie, no, wartości odżywcze, takie jakie powinno dostawać, a nie zapychać się śmieciowym jedzeniem. I powiem Wam, że na tej diecie już 4 tygodnie jesteśmy i czuję się super, jestem najedzona. Czasami w niedzielę wpadnie jakiś popcorn albo lód, coś tam słodkiego, ale to tylko w niedzielę sobie na to pozwalamy. No i tak, będę się niedługo zabierać za gotowanie, potem będę się pakować i zabieram Was ze sobą na wieś, pokażę Wam zwierzaki. Niestety no, pogoda ma być kiepska, ma być tylko 12 stopni i pochmurno, także myślałam, że poleżymy sobie na tarasie, pochillujemy, może zrobimy ognisko, ale chyba nie będzie ku temu warunków. Niemniej jednak będą spacerki z psem po lesie, nad jeziorkiem, także z tego się cieszę, bo to zawsze, wiecie, jest mimo wszystko kontakt z naturą i dużo świeżego powietrza. Także dla mnie jest to teraz wskazane, ja też bardzo dobrze się czuję w takich warunkach. Także no nie przedłużam, zaraz zabieram się za to gotowanie, żeby mieć już to gotowe, żeby wiecie, to przestygło, żebym mogła to zapakować do pudełek i około 17 będziemy wyruszać. Teraz jest chyba 11, więc nie ma tragedii, mam jeszcze sporo czasu. No ale tak, potem pakowanie, jeszcze zjem tutaj na miejscu obiad, więc zabieram się do roboty. Dobrze, kochani, więc zacznę sobie od przygotowania naleśników. Tu mam, ops, jajo, wszystkie składniki do naleśników, a jak ciasto, że tak powiem, będzie odpoczywać w lodówce, to zrobię farsz. I właśnie farsz to jest szpinak, jogurt, serek śmietankowy, cebula i czosnek. Niestety mam ostatni ząbek, więc będę musiała użyć granulowanego. Więc najpierw robię to. O, dzień dobry! No tak, musisz zobaczyć, co tu mamy, nie? Co tu mamy?
No, więc robię to, a potem będę robić omlet na jutrzejsze śniadanie. No super. Super, super. Wszystko dobre, nie? Wszystko byś chciała zjeść. A, no ty byś chciała, żeby ci odkręcić wodę, nie? No, może potem. Dobrze, to tak już mam gotowe ciasto naleśnikowe. Zaraz je wstawiam do lodówki, żeby odpoczęło. Będę zabierać się za farsz, czyli pokroję cebulę, czosnek, szpinak trochę posiekam drobniej. Podsmażę to wszystko na patelni. Jak ten szpinak zwiędnie, to będę dodawać serek śmietankowy, jogurt naturalny, sól, pieprz, pewnie jeszcze czosnek granulowany. I to będzie farsz do naleśników, potem je będę smażyć. Sorry, że takie jest beznadziejne światło, ale stoicie na blacie kuchennym, nad Wami są ledy i one tak na mnie po prostu, o, widzicie, że mam na pół twarzy cień, no ale tak już musi być, takie mamy warunki. No, także w sumie szybko mi chyba to pójdzie, bo najdłużej w sumie chyba to usmażenie naleśników. Potem będziemy robić omlet, a tymczasem ja zabieram się za farsz. Let's go!
Farsz mam gotowy, już właściwie zdążył przestygnąć i zabieram się za omlet. To są wszystkie składniki, oczywiście jajka, kiełbaska, ale taka z piersi kurczą, to ona jest mniej kaloryczna i taka też była w przepisie. Pieczarki, papryka, kukurydza i na górę trochę żółtego sera. Także robię dwie porcje na jutrzejsze śniadanie. Słuchajcie, właśnie zaczęłam smażyć naleśniki i wiecie, tak w głowie sobie myślę, ile my mamy rzeczy. To znaczy, co jeszcze muszę zabrać, spakować i chodzi mi o żarcie tutaj. I my będziemy jechać jak takie cygany, jakby tam w domu nie mieli jedzenia. <laughs> Także Dorota, przepraszam Cię bardzo, jeżeli nie zjemy Ci nic z lodówki, no ale będę miała tyle jedzenia i tyle pudełek, że jakbym jechała na cały tydzień biwakować, bez dostępu do żywności. No ale nic, no chcemy się trzymać tej diety, więc robię, tak mi będzie łatwiej niż tam na miejscu po prostu odmierzać wszystko, liczyć, wpisywać fitatu, wiecie o co chodzi. Ewentualnie w niedzielę właśnie tylko tak zrobimy. No a dzisiejszą kolację i cały jutrzejszy dzień po prostu zabieram do pudełka. Ale poza tym wiecie, jeszcze parę innych rzeczy chcę zabrać i no dwie noce, a będziemy obładowani, jakbyśmy jechali na 2 tygodnie. Także no nic, potem Wam pokażę, jak to finalnie wyszło. A Rzadko tak jeździmy, naprawdę. Zazwyczaj bardzo minimalistycznie nas pakuję i nie przesadzam z ilością rzeczy i tu zarówno jeżeli chodzi o ubrania, jak i jakieś akcesoria, gadżety, gry i tym podobne. A już na pewno o jedzenie, zazwyczaj na miejscu coś jemy. No ale tak, chcemy być konsekwentni w diecie, bo widzimy fajne efekty, przede wszystkim Daniel, no ja też chcę o to dbać, więc robię, no mam czas, to robię, czuję się dobrze, mam siłę, więc działam i gotuję i teraz smażę te naleśniki dalej. Łapiemy się potem. No dobra, kochani, mamy sukces. To jest wszystko, co zabieram ze sobą na weekend. Naprawdę, nawet na biwak tyle jedzenia nie zabieram. No ale tak, co my tu mamy? Na śniadanie omlety. Daniel ma tutaj jeszcze osobno pomidorki, ja mam rzodkiewkę ogórka. Tutaj mam sałatkę makaronową, tą też, którą dzisiaj miałam na śniadanie. Tu mamy obiady bitki. Jedna porcja, druga porcja. To są takie bitki w sosie musztardowo-cebulowym, chociaż dla mnie smakują bardziej jak takie w sosie własnym. I mam też ziemniaki do tego, ale je ugotuję na świeżo. No i tutaj już gotowe naleśniki na dzisiaj na kolację, a to porcja podwójna na jutro. Także to wszystko pakuję i zabieram. Tu mi się gotują ziemniaki do moich dzisiejszych bitek. To zjem jeszcze przed wyjazdem. Tylko nie mam żadnego warzywa do tego niestety, które by się nadawało, ale mam kalarepę, więc chyba zjem po prostu osobno kalarepę. Wezmę też ze sobą arbuza, bo Daniel wczoraj kupił takiego pięknego, wielkiego arbuza, ale oczywiście wezmę kawałek, myślę, że ćwiartka wystarczy. Resztę schowam do lodówki i będzie na nas czekać. No i tak, zabieram się za pakowanie tego majdanu. Aha, i zabieram jeszcze nam do kawki te batoniki kokosowe. Ostatnio Wam pokazywałam w ostatnim vlogu. Kokosowy i mam jeszcze taki słony karmel, więc wezmę, będzie na jutro do kawy. Spokojnie jakoś to zmieścimy w makro. One mają, jeden batonik ma 130 kalorii, także nie ma tragedii. I wezmę nam też jeden popcorn. Może dzisiaj do filmu, może jutro, zobaczymy. No i tak, czekam aż się ugotują ziemniaki, będę jeść obiad. Jeszcze nas na szybko spakuję, jeżeli chodzi o ubrania, kosmetyki. No i za jakieś półtorej godzinki będziemy ruszać. Może dwie, bo też chcemy uniknąć trochę korków. No i powiem Wam, że strasznie szybko mi ten dzień zleciał. Jeszcze też nie ukrywam, zrobiłam sobie małą drzemkę, bo coś mnie zmuliło po tym gotowaniu. Także wleciało 40 minut drzemki, ale ja przyznam szczerze, że jak mogę, to drzemię. Teraz, kiedy jestem w ciąży, naprawdę to zmęczenie mi doskwiera i bardzo szybko potrafię mieć energię i nagle ona mi spadnie i mogę zasnąć w każdym miejscu.
Także no jak mam możliwość, to po prostu sobie na to pozwalam. Także dobra, pakuję to wszystko, bo niedługo będzie Daniel, to też nie będę chciała przeciągać. Także do roboty. Teddy, a jesteś piękny. Idziemy. Leon. Co się dzieje, kochany? Aha, zazdrośnik. No, piękne jesteście zwierzaki, piękne. Piękne. Hejka kochani, witajcie w kolejnym dniu. Wczoraj już do Was się nic nie odzywałam, jak przyjechaliśmy, ale staliśmy troszkę w korku, byliśmy dosyć późno i wiecie, przyjechaliśmy, rozpakowaliśmy się, wyszliśmy z Teddym na spacer, to Wam pokazywałam, nakarmiliśmy też kota Leona, tak, bo kot to Leon, piesek to Teddy. Dzisiaj też już rano byliśmy z Teddym na spacerze nad jeziorem. Jest troszeczkę ładniejsza pogoda niż wczoraj, także się cieszę, może nawet słońce troszkę wyjdzie. Widziałam po południu, że jest na to szansa. I tak, teraz są zwierzaki na podwórku.
My już jesteśmy po śniadaniu. No i właściwie chillujemy cały dzień, nic specjalnie nie mamy żadnych planów. Także będziemy tutaj siedzieć w domu, bawić się ze zwierzakami, jeść i odpoczywać po prostu. Wieczorem pewnie też jeszcze pójdziemy nad jezioro, to na pewno zobaczycie. No i tak. Ja idę też na zewnątrz do zwierzaków, troszeczkę się dotlenić, powdychać świeżego powietrza, póki mam taką możliwość, póki nie pada i jest w miarę przyjemna pogoda, także łapiemy się potem. No co? Co tam było na dworze? Czemu czekasz? <gasps> O Jezu. Cześć! No idę do ciebie na dwór. Idę do ciebie. Tak? Idę. Idę, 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 idę. <laughs> Ciu? Gdzie byłeś? O, jaki zmęczony. Gdzie idziesz, Leon? Pa, pa. Kochani, wiecie co? Zjadłam właśnie drugie śniadanie i mam ochotę na coś słodkiego. A zabrałam nam te batoniki Go On, słony karmel i kokos. I niestety Daniel mi gdzieś pojechał i czekałam na niego i czekałam, żeby zjeść to z nim. W sensie, wiecie, zrobić teścik. Ale jeszcze długo go nie będzie, więc zjem sobie chyba tego kokosowego, to znaczy zjem pół. No i połowę mu zostawię, żeby nie było. Także zrobimy to razem. Tylko czekajcie, Was jakoś postawię. Jestem ciekawa, czy jest dobry.
Czekajcie, kapelusz. O! No i dobra. Ogólnie słaby skład mają te batony. W tym całym batoniku on ma 30 gramów i on ma tylko, słuchajcie, niecałe 7 gramów białka, więc słabo. No i ogólnie ma i cukier, i olej palmowy z tego co widziałam. Nie, ten oleju palmowego nie ma, no ale ma... Nie, przepraszam, przepraszam. Ten nie ma takiego złego składu, bo ma olej shea, maltitole do słodzenia, <clears throat> białko serwatkowe. No ten nie jest zły, ale ogólnie długi ten skład. No dobra, ale w każdym razie nie przedłużam i zjem sobie połowę tego batona. No, nie wiem nawet, jak on wygląda. Aha, dobra, tu mi się już złamał. Takie mam nierówne połówki, więc zjem tą mniejszą. Strasznie suche. Jest smaczne, kokosowe, ale bardzo suche. Ja myślałam, że będzie więcej tego kremu, że wiecie, ten krem będzie taki płynny, bo to tak wygląda. No i jest go dosyć mało. Ale ogólnie dobry. Jak na taką zdrową przekąskę cały batonik ma 136 kalorii. Więc myślę, że spoko. Ja zjem pół. No i tak. Wcinam. Ogólnie spoko. Jak ktoś ma ochotę przetestować, to myślę, że jest dobry, aczkolwiek jeżeli chodzi o takie typowo białkowe przekąski, batony, no to jest dużo lepszy. No ale zjem, nie powiem, że nie. Zjem ze smakiem. Jeszcze sobie kiedyś przetestujemy tego, nie wiem czy w tym vlogu, czy kiedyś indziej. No ale na razie kokosowy. Ogólnie daję takie 6 na 10. 6,5 może. Także zajadam. No hejka kochani, jak widzicie, taka piękna pogoda nam się zrobiła. Jest już później, jest około godziny 18, a my właśnie idziemy jeszcze na taki długi spacer z Teddym nad jezioro. Myślę, że około godzinki sobie zrobimy, ale super, że takie błękitne niebo. Także naprawdę bardzo przyjemnie. Nie jest aż tak ciepło, ale mi wystarczy, że jest słońce i ja już mam inną energię. Także właśnie idziemy na spacerek.
Bo też późno jedliśmy obiad. No i tak nam upłynęła ta sobota. W sumie szybko, ale odpoczywaliśmy. Ja poczytałam też trochę książkę, pokazywałam Wam. Może potem coś o niej jeszcze opowiem, a jak nie, to w następnym vlogu. Oni, no chyba w następnym, bo ten już wydaje mi się długi. Także my lecimy. Mam nadzieję, że pokażę Wam jeszcze jakieś widoczki. Ale jeszcze się nie żegnam, jeszcze się złapiemy potem. Ale mam w ogóle fryz. No ale cóż, co ja się będę przejmować, nie? Teddy! Cześć! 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 <laughs> No dobrze, moi kochani, ja już przychodzę zakończyć tego vloga. Jest już wieczór, godzina 20. Ja właśnie będę zmywać makijaż i się kąpać. Skorzystam z tego, że mam możliwość wzięcia kąpieli w wannie. Kupiłam taką kulę do kąpieli. Tęcza jednorożca. Mam też tutaj sól. Także będzie kąpiel. Mega się cieszę, bo dawno nie siedziałam w wannie. No i tak, bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek. Możecie napisać jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. Możecie też mi napisać, jakie filmy chcielibyście u mnie zobaczyć. No i tak, kończę, bo i tak ten vlog już jest mega długi. Także do następnego, buziaki, pa pa!